Kolejny model i teraz dziewczyny, duże pudełkowe, uszyte właśnie z tej pięknej mgiełeczki takiej. I teraz dziewczyny, patrzcie, jak ją wystylizujemy. Model boho, wyglądający też spektakularnie, duży pudełkowy. Wymiary w biuście 160, a tak samo w biodrach aż 170 tutaj dziewczyny mi podpisały. Moje drogie panie, długość całkowita 60 cm i w bicepsie tu jest bardzo luźno. Piękna bluzka, uszyta z takiej właśnie wiskozowej, organzowej tkaniny z rękawem 7/8. Tak się prezentuje. I mamy dostępne dzisiaj, dziewczyny, trzy kolory, natomiast pokażę Wam tylko dwa, a trzeci w innym modelu, bo nie mam akurat sztuki i koloru. Dziewczyny, mamy dostępny kolor X2761 biała, bordo oraz grafit. Takie trzy kolory są tej bluzeczki. Biała, bordo, grafit. Zapraszam, moje drogie panie, bluzka klasyczna, pudełkowa, lekko transparentna. Ja akurat mam czarny biustonosz, to by wyglądał pięknie biały. Biały koronkowy, z gipiury, taka bardzo kobieca rzecz. Pod marynarki, do pracy dziewczyny, no coś pięknego. Która z pań kocha się w modelach boho, zapraszam. X2761 biała, bordo oraz grafit. Trzy kolory tej naszej bluzeczki. Cena jest absolutnie spektakularna. Zapraszam Was bardzo serdecznie do wybrania swojej. Możecie ją nosić w ten sposób. Możecie też tą bluzkę, ona jest duża, szeroka, nosić ją klasycznie w ten sposób, tak rzuconą na sylwetkę lub ładnie włożoną w linię spodni. Zaraz Wam też to pokażę. I dziewczyna włożona w spodnie prezentuje się klasycznie w ten sposób. Można sobie ładnie ją udrapować tutaj. X2761 biała, bordo lub grafit, moje drogie panie. Trzy kolorki mamy dostępne dzisiaj w tej pięknej koszuli. Zapraszam Was do wyboru swojej, ale to jest tak leciutka, genialna.